Jesteśmy na stanowisku firmy AMAZONE na targach sprzętu rolniczego w Bednarach. Tutaj z przedstawicielem chcielibyśmy porozmawiać o maszynach do siewy i do uprawu z nawożeniem wgłębnym, które będą mieściły się w maszynach, które są punktowane za nawożenie. I problem tutaj tkwi przede wszystkim w kwestii takiej, co agencja rozumie przez stwierdzenie nawożenie wgłębne, gdyż no, nie jest to precyzyjne stwierdzenie i może rodzić pewne problemy interpretacyjne. Te problemy będziemy starali się rozwiązać też i poprosić o wyjaśnienia ministerstwo. A tutaj pan Marcin Kurzyński z firmy AMAZONE też powie, jak wygląda jakby ten temat na przykładzie sprzętu firmy AMAZONE.
Dzień dobry. Tak jak Pan powiedział, AMAZONE produkuje maszyny zarówno do uprawy i siewu jako jedne agregaty. Również w przypadku tych maszyn możemy mówić o nawożeniu wgłębnym czy doglebowym, bo tutaj jakby te terminy.
No właśnie, tutaj bym chciał jakby, żebyśmy rozstrzygnęli, co my przez to rozumiemy, nie? Bo możemy właściwie zgodnie z terminologią rolniczą możemy mówić o nawożeniu wgłębnym i możemy mówić o nawożeniu doglebowym, tak? I jaka by była jakby pana jako fachowca interpretacja tego problemu?
Według mnie nawożenie wgłębnym w myśl przepisów agencyjnych bardziej termin powinien mieć nazwę nawożenia doglebowego, czyli te nawożenie, które będzie pod powierzchnią, czy wymieszane może z glebą, a nie rozrzucane na powierzchnię. Więc tutaj te maszyny, o których tutaj za chwilę wspomnę i o których będę opowiadał, są to maszyny, które w mojej ocenie mieszczą się w zakresie tych maszyn, które można kupować na dotacje, o których mowa.
W mojej ocenie też one się mieszczą, natomiast pytanie, jak one się będą mieściły w ocenie urzędników, którzy często interpretują dosłownie pewne sformułowania. I tutaj według Pana jakbyśmy mieli podejść rolniczo do tego, jaka jest różnica pomiędzy nawożeniem doglebowym a wgłębnym, czym ono się różni?
Tak.
Głębokością wysiewu nawozu?
W mojej ocenie różnicą między nawożeniem wgłębnym a nawożeniem doglebowym to jest to właśnie, co Pan powiedział, czyli głębokość, na jakie dane nawożenie będzie podawane. Uważam, że nawożenie wgłębne jest nawożeniem doglebowym poniżej 15 cm, tak? Czyli do tych 15 cm jest to nawożenie doglebowe, a poniżej to jest te wgłębne, gdzie faktycznie schodzimy poniżej wszystkich redlic, które wysiewają materiał siewny.
Okej. Okej. Ja też tak myślę, że tutaj to nawożenie wgłębne Według terminologii agencyjnej to będzie nawożenie doglebowe i będziemy starali się, tak jak mówiłem, ten problem jeszcze rozstrzygać z ministerstwem. Natomiast myślę, że trzeba ten temat poruszyć na pewno wcześniej, żeby później na etapie oceny tych wniosków nie okazało się, że jest to problem, tak?
Tak jest.
Bo tych maszyn z nawożeniem doglebowym jest raczej dużo więcej niż maszyn z nawożeniem wgłębnym i są to takie stricte właśnie maszyny do siewu, tak?
Zgadza się.
Jeszcze do tego.
Tak jest, tak jest. No i jednym z naszych przykładów takich maszyn, które mają w swoim portfolio wyposażenie do nawożenia doglebowego, jest między innymi nasz siewnik Precea, który tutaj prezentujemy.
No dobrze, no.
Jest to siewnik do punktowego, wydajnego siewu różnych gatunków roślin. I tak jak powiedziałem, jest to siewnik, który jest wyposażony w urządzenia do aplikacji doglebowo nawozów. W przypadku tego typu siewnika mówimy o nawożeniu do 15 cm głębokości w oparciu o pracę redlic nawozowych. Siewnik, który w standardzie jest wyposażony w technologię ISOBUS, czyli sterowanie w oparciu właśnie o tą technologię, dzięki czemu możemy pracować ze zmiennym dawkowaniem do trzech różnych mediów w czasie jednego przejazdu, czyli w jednym przejeździe możemy korzystać z trzech różnych kart aplikacyjnych, które będą nam prowadziły tak zwaną zmienną aplikację, czy zmienne dawkowanie odpowiednich mediów.
To co, to może przejdźmy do kolejnej maszyny, tak, którą chcielibyśmy tutaj zaprezentować.
Kolejną maszyną, która również w swojej ofercie czy w swoich zadaniach ma nawożenie tutaj, uwaga, wgłębne, czyli te nawożenie poniżej tych 15 cm, jest grupa maszyn, które mamy w swojej ofercie, czyli to są to kultywatory. Tu akurat widzimy, jest to kultywator kombinowany, czyli to jest tak naprawdę kombinacja dwóch naszych maszyn. Jest to kombinacja brony talerzowej Catros oraz naszego kultywatora Cenius. Jeśli zagregatujemy tą maszynę razem z naszym zbiornikiem czołowym F-Tender, mamy możliwość tutaj doglebowo i wgłębnie, czyli poniżej tych 15 cm aplikować wszelkiego rodzaju nawozy czy substancje.
Tak, i ta maszyna będzie na pewno się wpisywała w pozycję narzędzi uprawowych do nawożenia wgłębnego.
Wgłębnego.
To na 100%, to wiemy, tak?
Agregat uprawowo-siewny o nazwie Centaya, dokładniej z Centaya C, czyli to nie jest dokładnie ta, którą tutaj prezentujemy, ma możliwość również podawania nawozu doglebowego razem z materiałem siewnym do redlicy siewnej. W przypadku tego siewnika zbiornik jest podzielony na dwie komory i w jednej komorze umieszczamy materiał siewny, a w drugiej nawóz, który będzie razem z tym materiałem siewnym podawany lub nieco wyżej.
Okej. Dobrze, no to chyba na ten moment dziękujemy i do zobaczenia przy okazji następnego materiału.
Dziękuję również.